Nauka czytania, część dziewiąta. Poznajemy literę Y. Litera Y duża i litera Y mała. Tak piszemy literę Y. Literę Y czytamy Y. Powtórz za mną. Y. Wyrazy zawierające literę Y w środku. Byk, łyżwy, dym, ryba. Sylaby. D, Y, D, D. M, Y, M, M. T, Y, T, T. Y, D, yd, yd. Y, M, M, M. Y, K, yk, yk. Łączymy sylaby w wyrazy. Do, my, domy. Dy, my, dymy. Da, my, damy. Ma, my, mamy. Lo, dy, lody. Ko, ty, koty.
E, D, ta, Edyta. Ty, mek, Tymek. Mo, tyl, motyl. La, my, lamy. Ka, myk, kamyk. Mo, ty, ka, motyka. Przeczytajmy. E, D, ta, ma, lo, dy. Edyta ma lody. I, A, la, ma, lody. I, Ala ma lody. Ty, mek, ma, kamyk. Tymek ma kamyk. A, E, dek, ma, koty. A, Edek ma koty. Ty, mek, da, ka, myk, a, li. Tymek da kamyk Ali. A tam to domy, to domy. To dom Tymka. To dom Tymka. A to dom Ali. A to dom Ali.